Okej. No to ciśniemy.
Śmiało!
Czekałem na ciebie.
I z góry uprzedzam, że
Będziemy potrzebować o wielu więcej Marines przed atakiem na posterunek Dominium. Wyszkol ich w koszarach. Skoro już o tym mowa, dodatkowe ERK pomogą szybciej wydobywać minerały. Wyszkol je w centrum dowodzenia.
nie będzie to jakiś profesjonalizm nie wiadomo jaki. Nie jestem nie wiadomo jaki znowu pro.
ERK gotowy.
Aczkolwiek będę się starał nie lamić aż tak.
Za mało minerałów.
Ale może kiedyś będę na tyle doświadczonym graczem, że
Dawaj! Dlaczego nie?
ERK gotowy.
jakoś mi to wyjdzie. No na razie, no
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Się robi.
jedyne co mogę zrobić, no to
Rozkaz otrzymał.
cisnąć na tym brązie.
Przyjąłem.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Oj, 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 oj.
Co się dzieje? Zły zwarty i gotowy. Nie mogę tutaj budować. Ruszaj się!
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Na razie aż tak nie jest ciężko, mimo iż jest trudny poziom, ale później to już
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Gotowe?
będzie naprawdę
Szeregu, chłopaki.
przerąbane, że tak powiem. Nie pamiętam tylko, czy tutaj w tej kampanii... Oj, głupie samouczki. Czy w tej kampanii będą... Chyba tak. Chodzi mi tutaj o te takie robociki. Oczywiście nazwę na końcu języka.
To twoja forsa. ERK gotowy.
Lepiej. Tempo, tempo, tempo!
No ale jakoś to będzie.
Wydasz jakiś... Czekałem.
ERK gotowy.
Dołożyć komuś?
W końcu to nie jest jakoś nie wiadomo jak.
Jasne?
Ciężko. Może jakbym wziął na najtrudniejszy.
Potwierdzam. Mogę się.
Wtedy by było zupełnie inaczej.
Komandorze, Dominium atakuje bazę rebeliantów na południowym zachodzie.
Dobrze. Dzięki temu Dominium nie będzie siedziało nam na plecach.
Oj, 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 oj.
Ci ludzie potrzebują naszej pomocy, Tychus. Nie ma mowy, żebyśmy ich zostawili.
Rewelacja. Matko. Uwaga, idzie.
Więcej was matka nie miała?
Rebelianckie szumowiny.
Spieprzać mi stąd.
Daję. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Oj, to jest lamerstwo.
Właściwie nawet nie muszę mieć tylu. No i superancko. Zabiło mi wszystkich. A, no tak. Będę musiał się jeszcze pobawić w hotkeje, jakoś tu zrobić. No właśnie. Bo mam
Rozbudowa ukończona.
także medyków na ten sam hotkey i to jest, no, mówiąc szczerze, trochę złe.
Gotowy do akcji.
Nie chcę teraz robić przy nagrywaniu, więc podaruję sobie to. A później poprawię ten karygodny błąd, aczkolwiek czy jest karygodny?
Dołożyć komuś? Dawaj! Lepiej, żebym tego nie żałował. Wydasz jakiś rozkaz?
Zaraz będziemy mieć kobiety, medyczki, będzie już o wiele łatwiej.
Czekałem na ciebie. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Aczkolwiek w kampanii tylko są oni dostępni.
Szeregu, chłopaki.
One!
Jest już lekarz.
No właśnie. Sanitariuszka, nie medyk.
Ktoś mnie wzywał?
W sumie to jest to samo.
Szeregu.
Czekam.
Lepiej.
Potrzebna. Jest już lekarz. Gdzie boli? Czy to śmiertelne?
Gotowy do akcji.
Taka ciekawostka, można sobie prawym wyłączyć dla ciekawskich.
Proszę określić naturę problemu medycznego.
Właściwie ja to nie odkryłem w StarCrafcie, tylko w Warcrafcie.
Załatwione. Czekałem na ciebie.
Ktoś mnie wzywa.
Taka mała ciekawostka.
Gotowy do akcji.
O, coraz mniej, czy nie?
Nie mogę się doczekać. Dlaczego?
O, ocaliłem gościa.
Wydasz jakiś rozkaz? Tak jest, komandorze.
Jest już lekarz. Selekcja ranny.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Właściwie więcej sanitariuszek już nie trzeba.
Przyjąłem. Się robi.
Dobrze was widzieć. Jesteśmy z wami. Powiedzcie tylko, co mamy robić.
Tak?
Witamy na pokładzie, chłopaki.
Skopać tyłki Dominium.
No jak żeby inaczej.
Dominium może iść do diabła.
To chłopaki Raynora!
Raynor rządzi.
No, teraz już praktycznie,
Czekam.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
teoretycznie oczywiście są nieśmiertelni.
Czekałem na...
Bo medyk nas leczy, a nie jest to już takie straszne,
Gotowy? Szereg.
Ci źli poszli tamtędy.
jak to było wcześniej. Ci źli, kogo masz na myśli?
Gotowy do akcji.
Proszę o...
Czekałem na ciebie. Nie mogę się doczekać.
Gdzie boli?
Wydasz... Uwaga, idzie się.
Ostrzeżenie. Zbliżają się dominialne heliony.
No właśnie.
Załatwione.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
To jest już zupełnie
Potrzebna selekcja.
denerwująca jednostka, ale to
Lepiej, żebym tego nie żałował. Mam to.
Czy to
zależy, kim się gra. Prędzej na zergi.
Dołożyć komuś?
Ktoś mnie...
Wydasz jakiś rozkaz?
Potrzebne dodatkowe
Tak jest, Szeregu.
Sanitariuszki!
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Strzelać, idioci.
Niezła robota z tym bunkrem, Jim. Dzięki twoim chłopcom i moim umiejętnościom daleko zajdzie.
Się.
Gdzie? Proszę.
Czekałem na ciebie. Oczywiście. Tak jest, komandorze.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Oj, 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 fotkę je.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopco? Lepiej, żebym tego nie żałował.
O, ten gość też jest wredny.
Dlaczego nie?
Aczkolwiek niedostępny w pojedynkach.
Mam to. Tak. Rozkaz otrzymany. Się robi.
Trzeba go rozwalić.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Wiem, ale już nie chcę ich robić.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Potwierdzam. Tak jest, komandorze. Tempo, tempo, tempo! Przyjąłem.
No jak widzicie, misja nie jest aż taka znowu trudna, nie wiadomo co.
Tylko spokojnie, coś się tak nadwali.
Później się dopiero zaczyna zabawa.
Czekam. W szeregu, chłopaki. Tak jest, komandorze.
Dziwię się, że jeszcze macie jakieś
Proszę określić naturę.
Lepiej wydać jakiś rozkaz?
dostępne surowce,
Tak.
żeby w ogóle to zafundować. Budowanie helionów.
Dołożyć kogoś? Dawaj!
Doskonale. Po zniszczeniu koszar i ich fabryki wystarczy wybić resztki i możemy spadać do domu.
Gotowy do akcji.
Swoją drogą jednostki jakieś tam swoje voice acting mają rozbudowane, jeżeli byśmy tak klikali cały czas, ale to bardziej charakterystyczne jest w Warcrafcie
Rewelacja. Mam to.
Uzyskałam dostęp do dźwigu.
niż w StarCrafcie.
Rozszyfrowuję kody bezpieczeństwa. Pełna kontrola nad dźwigiem.
Pięknie. To teraz bierzmy to bydle i zabierajmy się stąd.
Full osiągnięcia. To co lubimy najbardziej. Niecałe 10 minut poszła druga misja. Joy Buys Bar. Zaraz zobaczymy, co nasz Tychus ma do powiedzenia. I nie tylko on, ale także nasz szeryf Raynor.
Raynor nie ma nic do powiedzenia. Ale za to mamy odznakę.
<laughs> Stary, czy ten urzędas nie wiedział, że zatrudnia arcyłotra jako szeryfa?
On na to liczył. Chyba moja reputacja twardziela sprawiała, że było tu cicho i spokojnie. Przez cały czas, kiedy nosiłem tę odznakę, nie musiałem do nikogo strzelać.
A gdzie w tym przyjemność?
<laughs> Ale jest respekt.
Dziękujemy, że pozostają Państwo z nami. Przenieśmy się teraz do Kate Lockwell, która ma dla nas nowe informacje na temat brutalnej rewolty Jima Raynora.
Dziękuję, Donny. Wygląda na to, że Raynor poszerza listę swoich celów. Zaatakował wykopalisko Dominium i prawdopodobnie przejął niebezpieczny artefakt obcych.
Imperator Mengsk wypowiedział się dzisiaj w tej sprawie.
Nie sposób stwierdzić, jakie spustoszenie mogą uczynić na naszych planetach te nieszkodliwe ponoć relikwie. Osoby, u których te przedmioty zostaną znalezione, będą pociągnięte do odpowiedzialności.
Głowa do góry. I tak wyślą za tobą list gończy.
Dzięki, Tychus.
To szokujące wieści, Kate. Domyślam się, że wielu cywilów poniosło śmierć w wyniku akcji terrorystycznej Raynora.
Prawdę mówiąc, jedynymi ofiarami były osoby, które trafiły pod ostrzał nadgorliwych służb bezpieczeństwa Dominium.
Dziękuję, Kate.
I już macie cenzurę.
UNN, wasze pierwsze źródło informacji. Jim Raynor, morderca kobiet i dzieci na Mar Sarze.
Tak, rozdajmy fałszywe informacje. Fałszywa publika, tak samo jak w telewizji polskiej.
Jak to było, Jimmy? Walczyć z zergami?
Byliśmy w tylu tarapatach podczas bitew. Tyle razy ledwie uchodziliśmy z życiem. To wszystko nic w porównaniu z nimi. Nie dowiesz się, czym jest prawdziwy strach, dopóki nie zobaczysz tysiąca tych sukinsynów pędzących wprost na ciebie. To kto jest tym twoim tajemniczym kontrahentem? Komu mamy przekazać artefakt?
Banda jajogłowych, których spotkałem. Fundacja Mobiusa.
Fundacja Mobiusza? Przecież to legalna grupa badawcza. Dlaczego oni z tobą gadają?
Kiedy twój chłoptaś Mengsk zakazał handlu towarami obcych, poczuli chyba nóż na gardle. <laughs> A ty wiesz, Jimmy, jak bardzo cenię naukę.
Nie wiemy.
Co to jest? Słyszałem, że zergi zostały wypalone przez protosów kilka lat temu.
Minęły 4 lata, a oni wciąż znajdują zagrzebane nory na pustkowiach.
No, takie trofeum osiągnie niezłą cenę na czarnym rynku. Masz ochotę zapolować, wspólniku?
Odpuść sobie, Tychus. Ja upolowałem już tyle zergów, że starczy na 2 życia.
Muszę przyznać, Jimmy, że zrobił się z ciebie prawdziwy wojownik. Gdybym był starym Mengskiem, też zwiewałbym, gdzie pieprz rośnie.
Mówisz poważnie?
Nie, żartowałem. <laughs>
Ale robisz w konia na Stychusie. Wydawanie kredytów. Ale to nie w tym czasie kampanii.
Po zabezpieczeniu artefaktu musisz zaczekać na transport do pogranicznych rubieży, zanim opuścisz Marsary. Transport został już zorganizowany. Zaleca się ostrożność. Siły bezpieczeństwa Dominium mogą ustalić, że artefakt znajduje się na stacji.
Okej.
Mamy transport, który nas stąd zabierze. Musimy tylko siedzieć i czekać.
To nie brzmi zbyt skomplikowanie. Chyba zasłużyliśmy sobie już na ewakuację.
Komandorze, wykrywam wielką koncentrację biosygnatur zergów lądujących przy opuszczonych wykopaliskach.
Powinienem się domyślić. Żeby cię cholera.
Przysięgam, stary. Nie miałem zielonego pojęcia o zergach.
Biorąc pod uwagę ich aktualny kierunek, zergi opanują to miejsce w ciągu godziny.
Cholera. Musimy wytrzymać do ewakuacji. Jeśli obsadzimy bunkry i utrzymamy jak najdłużej te 2 mosty, będziemy mieli jakąś szansę. Czeka nas tutaj niezła jatka.
Broniłem się już setki razy.
Ale nie przeciwko zergom.
Tam Tychus wszystkich rozjebie. Okej, widzimy się za chwilę. No i zobaczymy, czy to w ogóle przetrwam. Na razie sobie
Lepiej, że czekałem na ciebie.
zabezpieczę nieco teren.
Wydasz się gotowy do akcji.
Aczkolwiek no, domki i tak zostaną zniszczone. Mamy artefakt Xel'Naga. Oj. No właśnie, nie dałem tego. Sturmie, podstawowy błąd popełniłeś.
Na razie zajmę się tym, żeby w ogóle kryształy zbierać, aczkolwiek no jakby się tak uprzeć, to możemy wysłać tutaj, żeby co nieco zwiedzili.
Szeregu, chłopaki. Przydałaby się nam
O! Brawo.
Szeregu, chłopaki.
Jak oni się tam dostali? A, już wiem.
Tak jest, komandorze.
Trudno, zginie jeszcze jeden.
Jest atakowana. Baza.
Nadchodzą! Szykować się!
One się zakopują, cwaniaki.
Gotowy do akcji.
No tak, Sturmie, przecież zerki to potrafią.
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował. Uwaga, idzie się.
Oj, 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 oj.
Dołożyć komuś? Szeregu, chłopaki. Rozkaz otrzymany.
ERK, chodź tu. Czy zdążę?
Weź kilka ERK i napraw te bunkry.
O, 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 jest, jest, jest.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Co się dzieje?
Od razu drugi sobie zrobię.
Do wszystkich, którzy nas słyszą, zostaliśmy przygwożdżeni w pobliżu pogranicznych rubieży. Potrzebne wsparcie!
Zwarty i gotowy.
Wydasz jakiś rozkaz?
Wydaje mi się, że od razu pójdę, aczkolwiek no, poczekam może chwilkę.
Nie kupa roboty, co? ERK gotowy.
Czekałem na ciebie.
Niech no się trochę ich zrobi.
Wydasz jakiś rozkaz?
Albo nie. Sturm jakiś jest niezdecydowany.
Ulepszenie.
Tak, niech będzie.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Zaraz się zrobi.
Tak jest, komandorze.
Śmiało!
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Przydałaby się nam pomoc. Siewie. Rozkaz otrzymany.
Myślałem, że już po nas.
Myślałeś się. Przemyślałeś. O, RK.
Gotowy? Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Jazda!
No, RK mi pomaga.
Przyjąłem.
Na szczęście.
Lepiej, żebym... Wydasz jak...
Wykrywam wielu przeciwników w powietrzu. Przewidywany czas przybycia...
Serio?
Już do cholery!
Ty husie!
Czekałem na ciebie.
Gdzie? Zaraz będę musiał drugiego ERK wziąć.
Co się dzieje? No pewnie. Złe wieści?
Uwaga!
ERK gotowy.
Niedopuszczalny wprost.
Gotowy do akcji. Dawaj! Wydasz jakiś rozkaz?
Oj, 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 oj. No właśnie.
Kupa roboty, co? O!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Słyszę.
He? Tak?
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Śmiało!
Wiem, że jest jeszcze hotkey na to, żebym klikał
Tak jest, szefie!
Czekałem na ciebie.
mapę, ale jakoś nie jestem przyzwyczajony do jego stosowania.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Załatwione.
Czemu ten ERK nic nie robi? To mnie zastanawia.
Robi się! Nie mogę tutaj budować!
O.
Rozbudowa ukończona.
Przepraszam.
Potwierdzam.
Znane powody są mojego failowania.
Mayday! Mayday! Wpadliśmy w pułapkę zergów! Zagrzebały się wokół nas! Jeśli możecie tu dotrzeć, pomóżcie nam!
Dobra, tyle wystarczy.
Gotowy do akcji.
O, zrobię to tak, żeby czasem nie okazało się, iż przyblokuję moich.
Za mało minerałów.
Miałem mówić, że będę szkolił kapłanki, ale to są <laughs> sanitariuszki.
Za mało minerałów.
Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć kapłanki.
Pewnie.
Tutaj tak zostanie, w razie czego... O.
Uwaga, idzie się. Chcesz ze mną zadrzeć?
Jest już lekarz.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Dobra.
Potwierdzam. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Ktoś mnie wzywał?
Dołożyć komuś?
Uratujemy następnych nieszczęśników.
Nie mogę się doczekać. Mam to. Tempo, tempo, tempo! Gotowy do akcji.
Potrzebne za mało minerałów.
Serio? A, jeszcze domki potrzebne.
Siebie. Jasne?
Proszę określić naturę problemu medycznego.
Wszystko na złość.
O rany, jak się cieszę, że was widzę! Czekajcie! Idziemy z wami!
No! Robi się!
Czekałem na ciebie.
Jest już lekarz.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Uwaga, idzie się.
Potrzebna selekcja rannych?
Szeregu, chłopaki.
Czekam.
He? Robi się!
Dołożyć komuś?
Czy to śmiertelne? Gdzie ktoś mnie wzywał?
Nie jest aż tak trudno, uwierzcie mi, to się tak wydaje.
Złe wieści?
No oczywiście tu nie chodzi o to, żeby się chwalić.
To twoja forsa.
Tylko mówię poważnie.
Potwierdzam.
No, tam mi zabiło dwóch, ale to nie jest aż tak nie wiadomo co.
Tylko spokojnie, coś się tak zapali.
Jest już lekarz.
Ta. Ta, ta.
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował.
Właściwie to tylko oczekujemy na przybycie, nic się jakiegoś takiego strasznego nie dzieje.
Tak jest, szefie.
Uwaga, idzie się.
Ta, niech
Jest już lekarz.
Kupa roboty, co? Ruszaj się! Robi się!
Za mało minerałów.
Oj.
Za mało minerałów.
Nie opowiadaj głupot.
To!
Gotowy do akcji. Czekałem na...
Ktoś mnie wzywał? Czekam.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Raczej zergi już się nie pokuszą o to, żeby podejść bliżej.
Jest już lekarz.
Mam nadzieję, że się nie przeblokujesz.
Baza jest atakowana.
A no tak.
Za mało minerałów.
Mówiłem, że przygotuję hotkeya, no ale moje
Potrzebna selekcja.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
lenistwo się odezwało.
Jest już lekarz.
Siebie.
Gdzie boli? Ktoś mnie wzywał?
Wybaczcie.
Gotowy do akcji. Czekałem na... Szeregu, chłopaki.
Oj.
Dołożyć komuś?
Mamy blokady.
Jeszcze trochę, chłopcy. Nasz transport jest już w drodze.